No siemaneczko, witam wam, was. Jestem na tym polu, co znalazłem Rzymka. Muszę z tego przechodzić, bo za tydzień ma być tutaj jeszcze jedna orka, głębsza, do czterdziestu, ponad czterdziestu centymetrów. Także, także może wyjdą fanty inne. Może Rzymki w końcu wyjdą na wierzch, także na razie szukam tutaj. Zobaczymy, co będzie, co będzie. Pewnie będzie dogrywka w tygodniu, bo nie mam czasu, godzinka po robocie to tam już widać, że zachód słońca mnie, mnie goni. No i pierwszy sygnał, dosłownie pierwszy sygnał, jest coś takiego. Myślałem, że monetkę, że sreberko, ale, ale kurde, no nie powiem wam, co to może być. Jest takiego, ma dużo dziurek. Może to było sreberko wcześniej. Kurde, powiem wam, że, że nie jestem pewny. Ani to monetka, ani nic. Nic, jak coś to widzimy się w kolejnym dołeczku. No i kolejny sygnał. Po dłuższym czasie. Kurde, słońce zachodzi. Ale to nic. Jutro też jest dzień. Mamy plombę. Pisze Samjur. Akurat tam, gdzie mieszkam. Samjur. P O. O P Q P O. Taka plomba. Nic, lecimy dalej. No i kolejny sygnał. Kolejna plomba. Tylko że z takimi jakby tutaj częściami metalowymi. Jest to ołów, ale z częściami tutaj metalowymi. Taki sygnał był naprawdę dziwny. Takie coś. Lecimy dalej. No i kolejny dołeczek. Kurde, powiem wam, że tak pierdziało strasznie na, na metal, tam piętnaście wyskakiwało na simplexie, to, to raczej no kiepsko. No nie wiem, mam go dopiero cztery miesiące, ale, ale trzy, trzy, trzy miesiące chyba. Ale powiem wam, że no, no jeszcze pierdzi mi tak w słuchawkach tym metalem. No ale patrzcie. No kurde, powiem wam, że super, nie? tysiąc dziewięćset piąty rok. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć centymetrów. Rok. Myślałem, że z, na początku, że sreberko, ale kurde, gdzie by tak pierdziało? Zwykły jakiś metal. I to jest Republique Française.
No kurde, powiem wam, że, że mega, nie? Jeszcze takiej nie mam przy okazji, także już fanta dnia mam. No mega, kurde. No to pole, powiem wam, że no mnie zaskakuje, nie? Także taka monetka, tysiąc dziewięćset piąty rok. No super. Do kolekcji coś pięknego. Nic, widzimy się w kolejnym dołeczku. No i kolejny dołeczek. Już jest po zachodzie. Tam widać z daleka. No zaraz mnie nocka złapie. Ale to nic. Taki dołek dość nawet. I patrzcie, tutaj leży już, nawet jeszcze nie oglądałem, widzicie. Podejmę z wami. Jest to monetka. Ale zaraz sprawdzę. Jakiś tam ślad po niej pozostał. Tam na rantach widzę coś tam, ale wytarta całkiem. Ładna platynka, ale wytarta. Nic. Widzimy się w kolejnym dołeczku. No i powiem wam, kolejny dołeczek. Padł guzik. Taki bez łóżka. Takie coś. Mało sygnałów, ale sprawdzam sobie to pole. Jak mówiłem, dzisiaj godzinka, jutro godzinka. Skleję pewnie z dwóch, trzech dni. Chcę wam pokazać tylko dobre fanty, także... Także... Widzimy się w kolejnym dołeczku. No i ciemności mnie już dotarły, dopadły. No i chyba na, na, na odchodny już wyskoczyła monetka. Nawet w tych ciemnościach nie widziałem, co to jest. Ale chyba wycieruch. No ale jest. Dla mnie spoko. Zawsze to monetka. No jest monetka, wycieruch. Może pewnie jak umyję w domu czy coś, to coś może wyjść, ale wątpię. Także nie wiem, czy ostatni dołek, ale jeszcze chwilę pochodzę. Jak nie, no to będziemy się widzieć do dogrywkę z następnego dnia. Do zobaczenia. No i witam was serdecznie, kolejny dzień. Kolejna godzinka, zachód słońca już. Także jeszcze na tym dzisiaj oglądałem na w internecie, na e, geoportalu, gdzie dokładnie ta droga prze, którędy dokładnie idzie i tam idzie tutaj po całości, gdzieś tutaj w tą stronę, gdzieś tutaj jakoś tak szła ta stara droga. To będę się w tamtym kierunku kierował. No i zobaczymy, co wyjdzie. A teraz taki fant. Wygląda mi to jak na połowę podkowy, ale aluminiowej? Podkowa aluminiowa? Takie coś, no nie wiem, czy to podkowa, ale podobny do, jakby połówka podkowy, także mam nadzieję, że przyniesie szczęście, ale czy, czy to jest podkowa, no nie mam pojęcia. Jak kojarzycie, dajcie znać. Widzimy się w kolejnym dołeczku. Kolejny dołeczek. Już tutaj widać z daleka coś wyskoczyło.
Także patrzymy. Jest to dwudziestka, dwadzieścia centimów, ale to jest frank. dwadzieścia centimów franka. Także takie, takie coś. Tak wygląda. Z roku będzie tysiąc, zaraz wam powiem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Pozdrawiam. I widzimy się w kolejnym dołeczku. Siemaneczko. Zmiana planów. No dzisiaj muszę sobie odpuścić, bo moja jedzie po mnie, nie mam dzisiaj auta, moja teraz jedzie po mnie. Ona ma dużo szkoły, także, także dziś nie pochodzę, jutro będę miał auto. To sobie jeszcze obczaję inną miejscówkę, mam jeszcze jedną miejscówkę do obczajenia. Także zbadamy, jutro zbadamy inną miejscówkę, także skleję z trzech dni jakiś materiał. Także oglądajcie, bądźcie cierpliwi. Do zobaczenia. No i witam was. Kolejny dzień. Będzie takie sklejka z trzech dni pewnie. Sprawdzam sobie nową miejscówkę, tutaj całe, tutaj to miejsce jest. Ale już widzę, że jest tyle śmieci, że jest masakra. Teraz wpadł taki fan, coś... Nie wiem, kurde. Pewnie jakiejś maszyny rolnej. Jakiś identyfikator czy coś, nie wiem, kurde. Tak wygląda. Coś tu pisze, takie coś. Lecę, nie przedłużam, bo mam mało czasu. Dużo, strasznie dużo śmieci. Jak będzie coś ciekawego, to się włączę, nie będę się włączał przy śmieciach, także do zobaczenia. No witam. Kurde, powiem wam, że taki, taki tu śmietnik, że to jest nieporozumienie. Ale trzeba go sprawdzić, zobaczyć, wyczyścić, może będą fanty wychodzić. Teraz jest kolejny sygnał. Mam coś takiego. Jest to zdobione. Jest to jakieś jakby malowidło na tym. Coś wygląda mi na coś starszego, ale nie wiem, nie jestem pewny. No, wygląda, no widać, że tutaj coś jest, jakiś jakby obraz był wcześniej, czy coś, nie wiem. Na tym. Tak to wygląda. Zobaczę, rozejrzę tutaj, może wyciągnę więcej i będziemy widzieć, o co, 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 co to mogło być. Także widzimy się w kolejnym dołeczku. Kolejny dołek. Powiem wam, że chyba no takie coś wyszło. Że chyba raczej sobie odpuszczę, bo jest tyle śmieci, że to jest nieporozumienie, a nie mam czasu w tygodniu za bardzo uganiać się za śmieciami. Także bardziej będę chyba wybierał te miejscówki, to coś w miarę dają. Ani nawet monetka nie, nie siadła ani jedna, nie? Także na grubo. Nic, lecę dalej, dzisiaj kontynuuję tutaj, zobaczymy co będzie. Jak, jak nic nie będzie, no to no to trudno, nie? Widzimy się w kolejnym dołeczku.
No i wychodziłem, kurde, dzisiejszego moniaka pierwszego, także wam pokazuję. Jest to pięć centim, centim franków. Także taka monetka. Już jest trochę żart, ale, ale jest moniak, także jest super. Lecimy dalej, jak coś będzie, to się włączę. No i witam was. Jednak zrezygnowałem z tego, z tego miejsca, tam dużo śmieci wychodziło. Także robię małe podsumowanie i zacznę od franków. Mamy tutaj dwudziestkę franka, dwadzieścia centim franka, piątka franka, pięć centim franka. Tutaj mam coś, co, co znalazłem właśnie dzisiaj. Jest to zdobione, ale wyczyszczę to lepiej. Pewnie dodam do, na Instagrama, bo coś, tu, coś ciekawego tutaj jest, jakiś obraz. Zobaczymy, nie? Dwie plomby. Tutaj jest monetka, ona tak słabo widać, ale tutaj jakby się, jakby się przyjrzeć, są dwie postacie. I tutaj jest, tutaj widzimy twarz. Jest tutaj pra-, prawdopodobnie, no na pewno, bo już mam taką monetę inną, tylko że w lepszym stanie. Jest to pięć centim z tysiąc dziewięćset piątego roku, coś, coś na mniej więcej takiego, nie? tysiąc dziewięćset piąty, szósty, coś takiego. No i monetka, której jeszcze, monetka, której jeszcze nie mam w swojej kolekcji, dwadzieścia pięć centim, bardzo ładna, tysiąc dziewięćset piąty. Tak wygląda. Powiem wam, że, że ładnie wygląda, muszę ją tylko le-, lepiej doczyścić. Zajmę się nią później. No i coś, na koniec coś interesującego. Nie jest to aluminium, biło na srebro, także podejrzewam, że jest to sreberko, ale nie wiem, czemu tak dziurawe. Prawdopodobnie jest to sreberko, ale no nie wiem, nie powiem wam. No biło wysoko, ale aluminium to nie jest, bo jest e, ciężkie. Także no nie wiem. Mam nadzieję, że to sreberko. Pewnie zrobię próbę czy coś, to to się dowiem, ale, ale prawdopodobnie jest to sreberko. No i wycieruch to nawet nie mam co na, na jego temat, co mogę powiedzieć, no nic. Także tyle. Widzimy się pewnie w kolejnym odcinku. No bym zapomniał jeszcze. Yy, taki miałem pomysł, wpadłem na taki pomysł, żeby za, za, bo teraz wbiło pięćdziesiąt sub-, subskrypcji. Także cieszy mnie to i chciałbym zrobić taki mini konkurs. Będzie do wygrania monetka. Będzie to Napoleon trzeci z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego chyba roku, ale pokażę wam ją, pokażę wam ją za chwilę, tylko muszę się ogarnąć. Także czekajcie i do zobaczenia.
No i jestem już ogarnięty. Także mm, będę robił konkurs za to, że wbiło pięćdziesiąt subskrypcji i za to, że jesteście naprawdę mili w ogóle w komentarzach. Także, także taki, taki wpadłem na taki pomysł wczoraj w sumie. I sobie myślę, czemu nie? Zrobię konkurs. Ale jak dla kolekcjonerów, pewnie dla, dla was będzie to nie lada gratka. Jest to Napoleon trzeci tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty, sorry. Także wygląda on no jakoś tak. Trochę ja go czyściłem tutaj, trochę on jest wrzucony na Instagrama, także sobie możecie obczaić. Pewnie wrzucę jeszcze zdjęcie, żeby było lepiej go widać, bo pewnie teraz go nie będzie widać. Nieważne. Także jest do wygrania Napoleon. pięć centim Napoleona. Także zasady konkursu są takie, że musisz być moim subskrybentem. Oczywiście hasło, hasło y, oczywiście będzie zostawić, trzeba, będzie trzeba zostawić lajka, czy będzie trzeba być moim subskrybentem. No i w komentarzu napisać Napoleon. To będzie hasło konkursowe. Także robię coś takiego pierwszy raz, nie wiem, jak to w ogóle wszystko działa, będę to sobie sprawdzę, ale czemu nie? Także mam nadzieję, że będą chętni. I no i co? No i myślę, że będę czekał do, do końca tego tygodnia. Mamy, dzisiaj jest osiemnasty listopad, także będę czekał do końca, tyg-, do, do końca tego tygodnia, czyli do niedzieli. No i w następnym tygodniu wleci filmik z, z konkursem, także oczekujcie, piszcie komentarze i no i zobaczymy. No i szczęścia życzę, nie? Widzimy się w filmiku konkursowym. Do następnego.